W dwa tysiące osiemnastym roku wiele osób nie wierzyło w to, że w naszym mieście, w Łukowie, komunikacja może zafunkcjonować. Dzisiaj mamy dwie funkcjonujące linie, jedną wakacyjną i autobusy pełne ludzi. Autobusy, którymi jeździ młodzież, dzieci do szkół, jeżdżą osoby dorosłe, jeżdżą również seniorzy i to dzisiaj działa. Już w kwietniu rusza kolejna, czwarta linia komunikacji miejskiej. Ta linia połączy ulicę Międzyrzecką, Wójtostwo, ulicę Wschodnią z centrum miasta, z terenem przy stacji P K P. Nasze miasto czeka na kolejne linie komunikacji. Proponuję, aby w tej zbliżającej się kadencji pojawiły się linie komunikacji miejskiej tutaj, na ulicy Żelechowskiej, na ulicy Cieszkowizna oraz na ulicy Powarzek. Chcę, aby również przystanki komunikacji miejskiej stały się bardziej przyjazne, w szczególności przyjazne dla osób niepełnosprawnych, osób niedowidzących, abyśmy stojąc na przystanku i czekając na autobus wiedzieli, ile jeszcze czasu i ile minut do odjazdu naszego autobusu.